Wyobraź sobie, że oglądasz swojego ulubionego streamera, śmiejesz się, komentujesz i nagle ta myśl, czy on działa zgodnie z prawem? W RODO mamy trochę inaczej niż w innych przepisach. Wszystko podlega pod RODO, chyba że pod nie nie podlega, a nie podlega wtedy, jeżeli ma to czysto osobisty lub domowy charakter. Jeżeli streamujemy i mam, zbieram jakieś dane za pomocą komentarzy, za pomocą jakichś konkursów, giveawayów i tak dalej, i tak dalej, to ewidentnie działamy w celach zarobkowych albo chociaż jakichś marketingowych i pod to RODO podlegamy. Czy to znaczy, że naruszamy prawo? No czysto teoretycznie tak, ale w praktyce znajdźcie mi chociaż jednego, ale to naprawdę jednego streamera czy youtubera, który ma klauzulę informacyjną i zbiera zgody na przetwarzanie danych. Ano raczej takich nie znajdziecie. Co najwyżej jak ktoś robi konkurs, jest bardziej ogarnięty, to faktycznie te kwestie RODO tam wrzuca. A czemu? No bo tak naprawdę, jeżeli nie tworzycie treści dla dorosłych, to raczej zbyt kompromitujących danych nie zbieracie, a skoro kompromitujących danych nie macie, ryzyko jest małe, to ani organ się tym nie przejmuje, ani oglądający, ani tym bardziej streamer. Dopóki nie będzie pierwszej kary, to raczej się nic nie zmieni i mam nadzieję, że tak pozostanie, bo uważam, że RODO u streamerów, chociażby i u mnie po części, to byłby czysty absurd. Dajcie znaka, co o tym sądzicie.